Witam was widzowie i zapraszam do kolejnego odcinka z Strażników Galaktyki. Widzowie, kontynuujemy naszą przygodę tutaj na statku Matrony. O, a tutaj kwiatuszki, patrzę, jakieś rosną.
Właśnie, co będzie, jak Gamora nas nie dogoni?
Jakoś nie zwróciłem uwagi tego wcześniej.
Jak zorientują się, że jesteśmy na Milano, to rzucą przeciw nam wszystko, co mają.
Nie porzucę znowu Chowat.
Co my tu znowu mamy?
Chowat? Chyba Gamorę.
Tak, oczywiście, śmiercionośna.
Gdzie tu mamy?
Gamora prosiła, aby jej zaufać i właśnie to zamierza.
Nie! A to musimy wejść.
Tak, słyszymy go! Mam dość tego flarkowego gruchota!
Tu jakiś szlam, tu jakiś... A gdzie to mamy to? A to jest tutaj na ziemi. A i tutaj są. No. Opuść. Brodzimy w tym szlamie.
Szlak! Jakim cudem to ciągle nas ściga?
Smoki!
Znowu wrócił ten robocik.
Już!
Co to za szlam?
Nienawidzę wszystkiego na tym statku!
Ruchy! Ruchy!
Mam krótkie nóżki!
Toż cię Grud niesie.
Pracuj nogami, Peterze Quillu!
Mam ciężkie buty, okej?
Skacz!
Co?
Skacz! Pamiętaj, że musimy iść do celu, Quill!
Opa. Nie, nie, nie to kliknąłem, no. Grud, weź ich uwiąź wszystkich.
Musimy zyskać na czasie!
Rocket bomba. Fantastycznie.
Jest ich zdecydowanie zbyt wiele!
Lewo, prawo, lewo, prawo.
Wsiądźmy do windy!
Fantastycznie.
Słuchajcie, Groota, wsiadajcie!
Fantastycznie wszystkich ogłuszyliśmy. Spartańska szarża.
Zrób rzeźnie, Draks! Oto twoja śmierć! Quill, przestań marnować czas!
A co ja niby robię? Tutaj też trzeba ich się pozbyć właśnie. Prawo, lewo. W łeb. I w łeb. Panie Szkotku, czy ci pomóc?
Dlaczego się nie poruszamy? Wiara w Matronę go nie ocaliła!
Nie płacz po nim, gaś światełka następnym twórcom! Przestań się popisywać!
No jesteśmy out.
Śpiewamy, Quill!
Dzida?
No już! Właźcie tu wszyscy!
Milano powinna pojawić się lada tyk.
Powinna?
Tak, tylko tyle mogłem zrobić. Mamy coraz mniej czasu, by trafić na jej pokład.
Przecież wiesz, że otworzą ogień, jak tylko ją wykryją.
Tak, śmiech, ale nie mam pojęcia, jakie czujniki ma Raker na tym statku.
Tak, bomba.
Bomba Rocket!
Fantastycznie. A wy macie podwójne życia, patrzę. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo i kopa. Nie ma. Co ty sobie myślałeś? Leżeć! No właśnie w ten
Ratajcy mają za
Już
sposób.
swoje!
okultyście!
Lewa, prawa, kopa. Będą mnie tu denerwować wszystkie. A ty, jak ja cię zaraz tutaj poczęstuję czymś, to zobaczysz. A, musimy tam iść. Ale sekunda. No dobrze, widzowie, nic nie było ciekawego, bo przeleciałem dookoła, nic ciekawego nie było.
Długo nie uda nam się uciekać całej armii. Musimy zgubić ich teraz, albo wszyscy tu zginiemy!
Mam pomysł, chodzą oblechy. Potrzebuję czasu, Quill.
No dobra, widzowie, mamy...
Trzymaj ich z dala od mojego ogona.
Oho. Draks, weź go rzuć.
Ciśnijcie Draks!
O, ty się tutaj opanuj. No i przydałaby się ta Gamora.
O tak, to będzie większy...
Draks, weź go ogłusz.
Spoko, ziom, ale kończ już! Grud, do dzieła!
Wykorzeniny. A my.
Z radością pokonam przeklętą machinę! Uwaga! Idą na nas!
Serio? Ile oni mają tych wiernych?
Kurde.
Bardzo mi w tej chwili brakuje Gamory!
Powiedz, ona nie nadaje się do gry zespołowej.
Puść tego Draksa.
Mówi koleś, który właśnie wrócił do zespołu po jego porzuceniu. Rocket, jak ci idzie?
Nie rozpraszaj mnie, gdy majstruję przy bombie!
Draks. Lewo, prawo, lewo, prawo.
Ja tylko rzuć ten drak!
Draks.
Popaprańcy mają za swoje!
Lewo, prawo, lewo, prawo.
Akcja, Grud!
A my wyrwimy mu rączkę. Fantastycznie.
A! Mechanicznej bestii kończą się kończyny!
A my go wykończamy.
Nie wykorzystuję swoich sił!
Leżeć!
Jedna gotowa! Zajmij wariatów, a ja zaminuję kolejną!
Nie wiem, jak długo tak wytrzymamy!
To dopiero jedno zaminowałeś?
Musicie!
I to następny. I tutaj, o, coś ich dużo tutaj. Prądem i po
Mus nam skończyć ból!
Ja tu próbuję skończyć z hukiem!
mordzie i potłuc.
Kultysta sam się nawinął!
Popaprańcy mają za swoje!
Dobra. Gdzie następni? A tam są.
Nie chcę cię poganiać, ale...
Nic mnie nie poganiaj!
Nie ma.
Żeby nie trafili Rocketa!
I leżeć.
Być może nie zauważą nawet jego wyci ciałka.
<laughs>
No już, puszczaj! Durny, kwantowo szyfrowany software na rower!
Rocket, ja nie cisnę, ale Rocket to już!
Dobra, lecimy z nimi.
Wrogowie się cieszą, jak szaman ich zniewala.
Walka wręcz to jest tutaj, nie mają z nami szans.
Hokus pokus musi odejść, zanim nas ogarną!
Ogłuszenie delikatne i...
Dajcie te siana!
Dziękuję.
Za wysokie progi, oprychy!
Następny.
I jakby późno na negocjacje, co?
I zostało jeszcze ten. Nie ma cwaniaczku. Obić go.
A kiedy ja zawiodłem z jakimś wysadzaniem?
Trzymaj, Grud!
Weź go podnieść do góry.
Czemu w tym boju brak jest honoru?
Tak, to jest być albo nie być!
I kopniaka.
Dobra, gotowa do detonacji! Musimy stąd szybko wyflarkować!
Dobra.
Ile mamy czasu?
Chyba trochę przesadziłem.
O.
W nogi!
Nie! Nie! Rocket, gdzie nasz?
Ruchy! Ruchy!
No to hop.
O, szlak! Gdzie to prowadzi?
Na zewnątrz!
Ale czego?
Statku!
Szlak! Trzymajmy się razem!
Tu, tu.
Nie wypaść bokiem, nie wypaść bokiem!
Hop, hopa. Gdzie jest dziura? Tutaj, tutaj.
O, szlak, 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 szlak!
Aj! Gdzie jest Milano? Pustka. My tu padniemy? No Draks już patrzy cały, jest oblodzony. Jednak się udało. Ale pytanie, gdzie jest Gamora? Czyżby nas zdradziła? Delikatnie tam tylko się coś tliło. No i chyba nas Gamora zostawiła.
Musimy wrócić.
Pogięło cię? Kocham rzezie jak każdy normalny, ale ledwo uszliśmy z życiem.
A co z Gamorą?
Już zdecydowała.
Tak ją porzucisz? I Niki? Gruta też byś wystawił do wiatru?
Nawet tak nie mów. To nie o to tu chodzi.
Na pewno. My tu tworzymy drużynę, czyli nikt nikogo nie porzuca.
Na pewno razem się trzyma ta wciąż wielka armia robotów i odmóżdżeńców, co nas już prawie zjadła.
Oho, rączka.
Gamora!
Czy to...
Tak.
Jak wróciłaś?
To nieważne. Niestety, Raker żyje.
Na razie.
Musimy zawrócić. Nie zostawimy tam Niki. Wiecie, w co on ją zmieni?
Bla, bla, ocie flark. Masz traumy po ojczymie i skopane dzieciństwo. Buhu.
Rocket!
Co? To fakt.
Trochę empatii.
Wiesz co? Nie tylko ty miałaś przechlapane. Ale co to ma do pchania łba pod topór, bo jakiś księżulo ze szmerglem bierze i niespodzianka, dostaje kręćka. Jeżeli tam wrócimy, to po nas. Umarł w butach. Śmierć.
Jestem Groot.
Więc wolę umrzeć z honorem niż bez.
Co ją flurwa ugryzło?
Jestem Groot.
To co? Sflarczamy stąd w żuj?
Jeszcze nie. Spróbujmy jakoś wywołać Kosmo.
Jestem Groot.
Super plan. On się wypina na paszport.
Ale jaki mamy wybór, bo łączności brak.
Tak w sumie łączność jednak może być.
Aha.
Wygląda, że się nie sflarkała tak, jak to wyglądało.
Serio?
Kontakt raczej będzie. Okej.
Olympus!
Zdaje się, że mordercza mamuśka jest dziś wyjątkowo cięta.
Nie zostawiłeś nas.
Ej, lepiej nie przetnij niczego w ładowni. Nie planujemy żadnego uzupełniania zapasów.
A porozmawiamy tu z Draksem.
Wszystko w porządku, Draks?
Ja zastanawiam się nad tym.
Właściwie ma to sens. Po tym, co stało się z Niki i tej pokręconej obietnicy, po ponownym przyglądaniu się śmierci najbliższych.
Moja rodzina nie umarła. Została zamordowana. Przez Thanosa. Ale ja mogłem... Nie chcę o tym rozmawiać.
Rączka. Olympus?
Sio, sio, odsuń się. Co się patrzysz?
O nie! Nie możesz już zjadać mojego statku!
Mojego statku!
Sflarczaj!
Wow, ten panel musiał wyglądać smakowicie. A do czego on służy?
Kontrola awaryjnych drzwi statku. Właściciel statku powinien to wiedzieć.
Hej, czy ja wyglądam na technika?
A skąd?
Może co my tu mamy jeszcze ciekawego? A tu mamy naszą muzyczkę. No. Zamykać te drzwi.
Quill i ja nie musimy się godzić. Może jeśli Quill podejmie właściwie...
A porozmawiamy chwilę z nimi, czy coś
Hej, Rocket, masz chwilę?
Jeśli poprosisz o granat z gumowej kaczuszki, to odgryzę ci palca.
ciekawego. No nie, tutaj nic nie ma, szczerze powiedziawszy.
Tyle zachodu i nie wyszło z tego nic ciekawego. Szkoda.
No dobra, co mam tu? A, z Draxem mieliśmy porozmawiać. Możliwość porozmawiania w jego kajucie. Bo tutaj nic my już więcej ciekawego nie znajdziemy. Oprócz tych znajdziek, co znajdujemy. Za każdym razem. To my... Nosi nas. Patrzę, nosi nas. No dobra, widzowie. I to ja tu poszperam, jak będzie coś ciekawego, to wam pokażę.
Hej.
Czy to odznaczenie Ko-Rel z wojny galaktycznej?
Tak. Zabrałem je z jej gabinetu. Planowałem jej oddać, a potem...
Nikt nie mógł przewidzieć, że Ko-Rel nie żyje i że to Niki jest matroną.
Tu jest Draks? Jeszcze?
Albo, że jest moim dzieckiem.
To też.
Będzie miała pytania, a ja nie będę wiedział, co powiedzieć. Jak spotkaliście się z mamą? Czemu z nami nie byłeś? Chciałeś mnie w ogóle? Ech, stałem się własnym ojcem.
Chcesz potrenować ze mną to odpowiadanie?
<laughs> A dajmy.
Powiedziałem już co nieco Niki.
Ale nie wszystko.
A co miałbym powiedzieć? Hej, mała, miałem romans z twoją mamą. Mogę być twoim ojcem.
Tak, to może nie.
Znaczy, no, była wojna. Razem z łowcami niszczyłem Chitauri zaopatrzenie. No, piractwo. Nikt z nas nie planował nic poza tym, żeby przetrwać. A już na bank nie dzieci. W mordę poznałem Ko-Rel tylko dlatego, że Chitauri wzięli ziemię na celownik.
Merkury, tak, pamiętam. Richard Ryder stworzył placówkę na powierzchni planety.
Źle obsadzona, niedozbrojona i straszliwie słaba placówka, która nie miała ni diabła szans, jak Chitauri znienacka zaatakowali. To jasne, że musiałem coś zrobić.
Niki by chyba to zrozumiała.
Było o włos, Gamoro. Jak przekonałem Yondu do pomocy, placówka już padła. Myśleliśmy, że jest za późno, więc jak Ko-Rel i jej drużyna wyszli z tych jaskiń, była... <laughs> no, kozacka. Jej siły przeszły piekło, ale ona nie zamierzała oddać Merkurego bez walki.
Tak, tak właśnie zapamiętałam Ko-Rel.
Próbowałem przekonać Yondu, żeby pomógł w odzyskaniu placówki, ale nie widział zysków w śmierci. No to ja zostałem. Całe godziny pracowaliśmy nad strategią, często do późna w nocy. 3 dni zajęło wymyślenie planu kontrataku.
A i tak był ryzykowny. Myśleliśmy, że zginiemy.
Ty nie wierzyłeś.
Tak. Przeżyliśmy. A teraz muszę wymyślić, jak powiedzieć niewidzianej nigdy córce, że jej mama nie żyje. Ko-Rel nie powiedziała mi o Niki. Mogła to zrobić 3 lata temu, a nie powiedziała.
Co się stało?
Musisz obiecać, że nie ocenisz mnie zbyt surowo.
Nie obiecuję. Uwielbiam oceniać innych.
<laughs> Dobra. Ko-Rel natknęła się na mnie w towarzystwie tak jakby porwanej dwunastolatki.
A, to rozumiem, czemu mogła nie wspomnieć o Niki.
Ale to nie tak. Nie ja ją porwałem, a Yondu. Mówiłem mu, że to podłe i że musimy ją oddać, a on się nie zgodził. Więc wykradłem Milano i próbowałem ją oddać, a wtedy akurat przechwyciła mnie Ko-Rel.
Aha.
Posłuchaj. Po zakończeniu wojny Ko-Rel i ja rozeszliśmy się. Ja wróciłem do łowców, a ona dołączyła do Korpusu Nowa. Nie było przed nami przyszłości. Kiedy złapała mnie z tym dzieciakiem i zobaczyłem jej rozczarowanie, wiedziałem, że muszę rozpocząć nowy rozdział. Nawet gdybym miał zdradzić Yondu.
To przez ciebie Yondu jest w Kyln? Nic dziwnego, że na twoje ziemskie imię wydano list gończy. Musiał być wściekły.
Tak, ale niczego nie żałuję. Boli mnie, że Ko-Rel miała masę okazji, żeby powiedzieć mi o Niki. I nie powiedziała. Gdybym wiedział, to może...
Najważniejsze, że teraz już wiesz.
Aha. No nic. Dopóki nie odzyskamy Niki, są ważniejsze sprawy. To może poczekać.
Prawda, ale jak już będziesz na to gotowy, to bądź z nią szczery. A reszta się sama ułoży.
Tak. Pewnie masz rację.
Postaramy się. No Draks, a ty tu co?
Co z nią nie tak? Trzeba tam wrócić.
W jakim celu?
Jasne, jesteśmy bohaterami, ale trzeba znać umiar.
A, tu mamy to. A to te kajdanki, co znaleźliśmy. A, to nie...
To Chitauri.
Co? Tak.
Dziwna rzecz do kolekcjonowania. A sama zbieram dziwactwa.
Draks, co ty tu robisz?
O, aha. To nie tak. Znalazłem je w strefie zastrzeżonej i po prostu zatrzymałem.
Czemu?
Nie wiem. Na pamiątkę tego, kim byłem. Jak tu trafiłem? To głupie.
Nie. Niekoniecznie. Chcesz o tym pogadać?
A pogadajmy w obecności Draksa.
Może tego nie wiesz, ale mój ojciec to tak jakby król Spartaksu.
Wiem.
Wiesz? <laughs> No tak, wiesz. <laughs> Pewnie, że wiesz. W końcu to ty.
Tak. I to właściwie żaden sekret. Zrobiłabym to samo. Porwałabym dziecko potężnego władcy, żeby móc go kontrolować. W końcu Hala jedna wie, ile cię trzymali. Ale wiadomo, że chcieli, żeby Imperium Spartoi nie dołączyło do ruchu oporu.
4 lata.
Co?
4 lata. Tyle mnie trzymali. 4 ziemskie lata. I kilka dni.
Przykro mi.
Niepotrzebnie. Długo myślałem, że tata po mnie przyjdzie. Sformuję armię. Wyślę szpiegów, żeby mnie uwolnili. Cokolwiek. Ale nie zrobił nic. Widać, nie było to politycznie opłacalne.
Ojcowie są czasem do kitu. Uwierz.
Twój tata przynajmniej cię chciał. Mój nie chciał mnie widzieć nawet po wojnie.
Raz chciał, to bardzo ładne określenie na porwał. Nie myśl, Peter, że jako jedyny zostałeś zabrany z własnego domu. A dwa, byłeś na Spartaksie?
Miałem nawet przygotowaną mowę. Hej, tato, to ja, twój syn, któremu pozwoliłeś gnić w chitauriańskim więzieniu. Myślałem też, żeby go walnąć. Nie zdecydowałem do dziś. Do Białego Domu łatwiej byłoby wejść.
Białego czego?
Mówiąc najprościej, mój tatusiek uwielbia biurokratyczne bagienko. Myślałem, że jako jedyny syn dostanę prawo do audiencji. Ale niestety nie byłem umówiony.
Imperium Spartoi było po wojnie w politycznych strzępach. Może, sama nie wiem.
Był zbyt zajęty, żeby spotkać się z synem? Tak, dotarło to do mnie. Głośno i wyraźnie. Straciłem przez niego wszystko, co kochałem. I bał się spojrzeć mi w oczy.
Bardzo mi przykro, Peter.
Nie musi, ja tylko <clears throat> strasznie mam go chęć strzelić. Byłaś kiedyś na Chitauri Prime?
No powiedzmy całą historię.
Więcej razy niż bym chciała.
Więc wiesz, jak tam jest. Jacy są oni. Piszczący, skrzeczący, syczący, reptiliańscy goście rodem z koszmarów.
O tak, trudno zapomnieć.
Widziałem trochę naprawdę odjechanych filmów, ale nic nie równało się z życiem na Chitauri Prime. Byłem dzieciakiem. Nie wiedziałem nawet, że obcy istnieją, póki nie pojawili się w moim domu. A teraz...
A teraz masz ich wszędzie wokół.
Niewielu jest tutaj ludzi. Jasne, kilku gdzieś się tam kręci.
Richard Ryder.
A tak, on. W sumie to mógłby być obcym. Rzecz w tym, że jestem tu w sumie sam. Tylko dlatego, że Chitauri uznali mnie za cennego.
Nie tylko Chitauri. Thanos.
Wiadomo, że twój tatko pociągał za sznurki. Ale chyba niemal wolałbym Thanosa od tych gadów.
Przyrzekam ci, że Thanos nie byłby lepszą opcją.
Może. Ale czy ty wiesz, co Chitauri robią z więźniami? Tymi mniej cennymi? Wrzucają ich na arenę i każą walczyć z potworami. Przyjmują zakłady. Co mocniejszym więźniom utrudniają sprawy, łamiąc rękę albo nogę. Wszystko dla ich podłej, robaczej rozrywki.
Przetrwałeś, Peter. Silniejsi od Draksa ginęli na tych arenach. A ty żyjesz.
Tak, przetrwałem. Jako karta przetargowa.
Preferowałbyś śmierć?
Ja... nie wiem. Wtedy może i tak. A teraz? Raczej nie.
No to ciesz się, że w ogóle żyjesz.
Rozwijałem mnie gdzieś ten Draks tutaj. Jako nasz ochroniarz, broni nasz.
Hala wie, że mnie to cieszy.
No teraz... to już nieważne.
Tak. W sumie.
Coś chcesz, Draks, czy co? No dobrze. Przejdźmy dalej, zobaczmy.
Rany. Serio aż tak źle?
Gorzej. Jednak była to sprawiedliwie wymierzona kara za chaos, jaki wznieciłem w imię zemsty.
No tak. Szaleństwo.
I tak można to nazwać. Po mojej bitwie z Thanosem byłem pewien, że wciąż jest wśród żywych. Zażądałem dowodu, ale mi go nie przedstawiono. Uznałem więc, że gdzieś się ukrywa. Mordowałem każdego, kto według mnie go krył. Widziałem tę podłą twarz w każdym kącie.
Niektórzy z nich byli bardzo źli.
Być może nie mnie ich osądzać.
Więc... jak cię powstrzymali? Korpus Nowa. Jesteś Draks, niszczyciel. Żaden łowca nagród nie dałby ci przecież rady.
Poddałem się.
O!
Co? Czemu?
Oddałem się szaleństwu i stałem się tym, co sam chciałem zniszczyć. Gdy to zrozumiałem, nie chciałem żyć jako potwór, którym byłem.
Thanos!
Spytajmy się.
Oczywiście. Szalony tytan ciekawszy. Miał być nietykalny, a tu BAM! Dołącza drugi gracz! Jak to było? Jak pokonałeś Thanosa?
Czarami.
<laughs> Daj spokój, serio.
Serio, gdy Thanos zabił mi rodzinę, me serce szalało. Pragnąc zemsty, znalazłem mentora.
Znaczy nauczyciela, tak?
Nie, na imię mu mentor. Ma brata, Kronusa, to magowie. Dali mi senną miksturę, która spełniła moje marzenie. Znaleźć i zabić Thanosa.
<laughs> Żartujesz sobie.
Bynajmniej po zbudzeniu byłem odmieniony.
I czułem podłą energię życiową Tytana. Jak pulsowała gdzieś w galaktyce.
O, rany to...
Wiem, jak to brzmi, Peterze Quillu.
Wierzę, że twoim zdaniem tak właśnie było, ale to absurdalne, nawet w skali kosmicznej.
Wiódł mnie puls w moim umyśle, aż dotarłem na księżyc w czarnym kwadrancie. I tam znalazłem Thanosa. Krył się jak tchórz. Ta bitwa trwała wiele dni. Wymienialiśmy ciosy na wrogiej powierzchni księżyca. Jednako silni, jednako gotowi uśmiercić przeciwnika na zawsze.
A potem ty zadałeś ostatni cios.
Pamiętam, jak uderzyłem ostatni raz i upadłem z wycieńczenia. Zbudziłem się w szpitalu na Elanis. Minęło wiele obrotów. Czczono mnie jak bohatera.
Za zabicie Thanosa.
Rzekome. Każde włókno ciała mówi mi co innego. Wciąż go gdzieś tam czuję. Nie mam żadnych wątpliwości, że przetrwał, tak jak i ja.
Najważniejsze, że jesteś teraz tutaj, z nami. I raczej nie wrócisz teraz do więzienia.
To już nam pokaże czas.
No dobrze, widzowie. Bo tu nic więcej ciekawego to my się chyba nie dowiemy, tak? Tu mamy zamknięte. Uuu.
Mam nadzieję, że ktoś pójdzie po rozum do głowy i zejdziemy z drogi tym kościelnym idiotom. To nie jest tchórzostwo, to rozsądek. Zaraz.
No dobrze, widzowie, my będziemy kończyć ten odcineczek. Taki był bardziej rozmowy z załogą.
No dokładnie tyle, ile
Ciekawe, co powiedzą i tyle.
mózgami trafiliśmy do
No dobrze, widzowie, dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że oglądaliście i zapraszam do następnych odcinków. Na razie.